Hej, wczoraj mówiliśmy o tym, jak zmieniać nasze nastawienie do problemów i jak ważne jest, aby patrzeć na nie z optymizmem. A czy zastanawialiście się kiedyś, jak wiele humoru może kryć się w codziennych problemach, które każdy z nas napotyka? Pewnie tak, ale dziś chcę Wam po pierwsze to przypomnieć, a po drugie przedstawić problematykę z trochę innej, bardziej humorystycznej strony. Czasami wystarczy odrobina dystansu i dobrego humoru, aby zwykłe trudności stały się dla nas źródłem uśmiechu. Dziś chcę podzielić się z Wami właśnie takimi kilkoma śmiesznymi anegdotami, które na pewno poprawią Wam humor, zatem przygotujcie się na dawkę, nie powiem porządną, przygotujcie się na dawkę humoru. Ale na wstępie jeszcze, zanim przejdziemy do części pierwszej, ja bym chciał Was serdecznie zaprosić do tego, żebyście zasubskrybowali nasz kanał, żebyście kliknęli ikonkę dzwoneczka, tak żeby nie przegapić kolejnych jeszcze, kolejnych jeszcze trzydziestu paru odcinków i kolejnych jeszcze, kolejnych jeszcze projektów. Napiszcie, co Wy o tym sądzicie, o tematach, które przerabiamy w poszczególnych odcinkach. Napiszcie, czy Wam to się podoba, czy macie troszeczkę inne spostrzeżenia. Dajcie łapkę w górę, bądź łapkę w dół, jeśli Wam się nie podoba, ale ja zachęcam do łapki w górę. A teraz nie przeciągając, zapraszam do części pierwszej. Cześć! A część pierwsza to pytanko, dlaczego warto opowiadać śmieszne historie o problemach? A to dlatego, że dzięki temu mamy lżejsze podejście. Kiedy opowiadamy śmieszne historie związane z naszymi problemami, uczymy się przede wszystkim do nich podchodzić z dystansem. Problem, który w pewnym momencie wydawał nam się puf, ogromny, w retrospekcji często jest źródłem śmiechu i uśmiechu. A pozwala nam to zrelatywizować wiele spraw i spojrzeć na nie z innej perspektywy. Zamiast skupiać się na tym, co poszło nie tak, warto zastanowić się nad tym, co możemy z tego wynieść. Jako kolejną sprawę do tej części mogę powiedzieć, dziel się swoimi przeżyciami z przyjaciółmi, z otoczeniem. Wiesz, ile razy twoja historia rozbawiła kogoś bądź pocieszyła kogoś innego? Twoje przeżycia mogą być wsparciem dla innych, bo kiedy dzielimy się swoimi wpadkami, problemami, pokazujemy, że wszyscy jesteśmy ludźmi, wszyscy popełniamy błędy i warto mieć do siebie troszeczkę więcej wyrozumiałości. Może akurat twoja historia pomoże komuś, nie wiem, wyjść z jakiegoś zakrętu, przejść przez jakiś trudny moment w swoim życiu. Nie bój się tego. Nie bądźmy samolubni w tych aspektach problemów, bo dzięki temu, że opowiemy tą swoją historię, z jednej strony podniesiemy kogoś na duchu, a z drugiej strony nabierzemy do tego dystansu.
Kolejny aspekt to ucz się na swoich błędach. Za każdą śmieszną, a czasem nawet absurdalną historią kryje się ważna lekcja. Może to być na przykład jakieś przypomnienie, żeby sprawdzać daty ważności produktów przed gotowaniem, albo że warto zawsze mieć przy sobie zapasowe klucze. Często zaś te lekcje dotyczą naszego podejścia do życia, relacji z innymi ludźmi, czy naszych własnych oczekiwań wobec własnych siebie. A teraz przykład. Przykład człowieka, który chcąc zabić muchę w swoim mieszkaniu, nie dość, że nie złapał owada, to jeszcze rozwalił pół swojego salonu. Przesadził trochę w całej tej akcji, ale przede wszystkim nauczył się, że czasem warto podejść do problemu z głową, a nie impulsem. A co najważniejsze, umiał się z tego śmiać i podzielić się tą historią z innymi. Bo przecież ważne jest, aby umieć patrzeć na siebie z przymrużeniem oka, z dystansem, co nie? Mam nadzieję, że te refleksje, refleksje zachęcą Cię do opowiadania swoich zabawnych historii i śmiania się z własnych pomyłek i potknięć w życiu. Przecież to one czynią nas takimi, jakby to powiedzieć, bardziej ludzkimi i to one dodają życiu barw. Więc jakie są wasze śmieszne historie związane z problemami? Podzielcie się nimi w komentarzach, ja je bardzo chętnie poczytam, a w tym momencie kończę część pierwszą i zapraszam na odcinek sportowy. Mam nadzieję, że nie będzie nic się działo krzywego, nie przewrócę się, nie wpadnę na żadną kałużę, nie będę miał buzi całej z błota umorusanej, ale nawet jak tak się wydarzy, to nie martwcie się, przed rozpoczęciem części drugiej podzielę się z wami tą swoją anegdotą życiową. Także do zobaczenia na części sportowej. Dzień dobry. Witam w części sportowej dzisiejszego odcinka. Na dzień dzisiejszy przygotowałem bieg podprogowy. Około czterdziestu do czterdziestu pięciu minut, zobaczę jak mi się będzie biegło, z dziesięciominutowym rozbieganiem i z dziesięciominutowym schłodzeniem. Także nie przeciągając, do roboty. Koniec rozgrzewki. czterdzieści minut mocniejszego biegania. Biegnie się elegancko, więc postanowiłem, że z czterdziestu minut zrobię pięćdziesiąt. Nie wiem, czy się za bardzo nie drę, bo muzyka na maksa głośno leci i chcę być dobrze słyszany. A dzisiaj prędkość i do końca zostało trzydzieści minut. Także jest ok. Forma delikatnie poszła do góry. Delikatnie, nie zapeszając, nie podniecając się, jest ok.
Jeszcze piętnaście minut. Prędkość przyspieszyła do cztery jedenaście.
czternaście, dziesięć, pięć. Trening wykonany ponad normą, czyli tak jak lubię, ale czego nie polecam. pięć minut rozgrzewki. Miało y, schłodzenie. Miało być dziesięć, ale przedłużyłem sobie mocniejsze bieganie, więc sobie skrócę schłodzenie. Finito. Żeby osiągnąć coś w życiu, trzeba się temu poświęcić, trzeba troszeczkę wyrzeczeń. Co ważne, systematyczności. Nawet jeśli to, co robicie, będzie wam się wydawało monotonne, nudne, to pamiętajcie, że codziennie należy dokładać kolejną cegiełkę, bo tylko tak zbudujemy trwały i długowieczny sukces. Sukces, który pozostanie z nami na długie lata. Kończę wtorkową część sportową. Do zobaczenia za niedługo. Cześć!
A część druga to moje ulubione anegdoty związane z problemami. Pewnie wiecie, że życie bywa pełne niespodzianek i często zdarza się, że plany idą nieco inaczej niż byśmy chcieli. Czasem jest to źródłem frustracji, ale często też możemy znaleźć w tym powód do po prostu śmiechu. Dlatego chciałbym podzielić się z wami kilkoma moimi ulubionymi anegdotami związanymi z problemami, które kiedyś gdzieś tam mnie spotkały. I mam nadzieję, że rozśmieszą one was tak samo jak i mnie. Pierwszą, o której chciałbym powiedzieć, to są zagubione klucze. Pewnie wielu z was zna to uczucie, gdy rano spieszymy się do pracy lub na jakieś tam ważne spotkanie, a kluczy do samochodu czy do mieszkania nigdzie nie możemy znaleźć. Kiedyś miałem taką sytuację, że szukałem kluczy dosłownie wszędzie. Nawet w lodówce, szafie i w mikrofalówce. Po godzinie szukania zdałem sobie sprawę, że klucze wiszą na drzwiach od zewnątrz. Przypomniałem sobie, że poprzedniego wieczoru, wracając do domu, zostawiłem je w drzwiach i zapomniałem wziąć do domu. Na szczęście sąsiedzi byli wyrozumiali i nie skorzystali z okazji do odwiedzin mnie w moim mieszkaniu. Drugą taką anegdotą, która mnie spotkała, to były zakupy w sklepie. Była taka sytuacja, że zdarzyło mi się kiedyś pójść do sklepu tylko po mleko, a wróciłem do domu z pełną torbą zakupów, ale akurat w tym aspekcie wiem, że nie jestem sam. Wróciłem do domu z pełną reklamówką zakupów, w której było totalnie wszystko, od chipsów po mydło i teraz trrr, fanfary, ale mleka brak.
I w takiej sytuacji wiesz, że musisz wrócić do sklepu i stawić czoła spojrzeniom kasjerek, które widziały, jak wychodziłeś dziesięć minut wcześniej z pełną reklamówką produktów spożywczych. Na tym przykładzie możesz się zdenerwować, ale możesz do tego podejść, wyszukując w tym jakiegoś pozytywnego aspektu i możesz do tego podejść w taki sposób, że chociaż miałem okazję zrobić dodatkowy spacer. Trzecią wpadką, którą chciałbym tutaj opowiedzieć, to są, też jestem pewien, że każdy je spotyka, wpadki przy gotowaniu. Przeróżne. To jest temat rzeka. W moim przypadku wyglądało tak. Ogólnie kocham gotować, ale przyznaję się, że nie zawsze idzie to tak, jakbym chciał. Pewnego razu, próbując przygotować pyszny deserek, pomyliłem sól z cukrem. No i zamiast słodkiego ciasta, które chciałem od serca obdarować moją rodzinę, wyszła, jakby to nazwać, słona katastrofa. Na początku, nie ukrywam, byłem wkurzony. Wkurzony na siebie, ale potem właśnie zdałem sobie sprawę, że to przecież jest świetna okazja, by nauczyć się chociażby czytać dokładnie etykiety na produktach. A co na to moja rodzina? Jak zawsze w takich sytuacjach. Po prostu mieli okazję, żeby przez drugą część dnia mieć ze mnie polewkę. Tych historii ja mogę mnożyć. Tutaj chodzi bardziej o pokazanie sposobu myślenia, że w każdych takich głupich problemach życiowych zawsze trzeba znaleźć jakąś szczyptę śmiechu, przekształcić negatyw w pozytyw. Mam nadzieję, że moje opowieści, historyjki rozśmieszyły was troszeczkę i przypomniały, że warto właśnie śmiać się ze swoich błędów. W końcu to one uczą nas najwięcej. A wy jakie macie zabawne anegdoty związane z problemami? Napiszcie koniecznie w komentarzach, a ja chętnie tego posłucham. Kończę część drugą, do, zo- do zoba, do zobaczenia w części trzeciej. A część trzecia będzie takim połączeniem, takim spoiwem i odpowiemy sobie w niej na pytanie, jak te historie pomogły mi w życiu. Możliwe, że zastanawialiście się, dlaczego opowiadam wam o tych wszystkich wpadkach i nietrafionych decyzjach. Czy to jest dla mnie coś takiego, co mnie zawstydza, a może jest to dla mnie trochę przykre? Odpowiedź brzmi kategorycznie nie. Właściwie uważam, że te historie wniosły do mojego życia wiele pozytywów, ale pozwólcie, że się podzielę z wami tymi pozytywami, które uważam za pozytywy, które one wniosły do mojego życia. Na pewno wniosły relaks i dystans. Życie potrafi być niesamowicie stresujące. Ciągle mamy terminy, presję, wyzwania. W takich momentach ważne jest, by znaleźć coś, co pozwoli nam zrelaksować się na chwilę. Dla mnie jest to śmiech, śmieszne historie. Nawet jeśli dotyczą moich wpadek, pozwalają mi na chwilę oderwać się od rzeczywistości i, co, i codziennych problemów. Dodatkowo spojrzeć na świat z przymrużeniem oka. Uśmiech nawet w najtrudniejszych chwilach jest takim balsamem dla duszy. Po drugie, jest to inspiracja dla innych. Dzieląc się moimi historiami, chcę pokazać wam, że wszyscy popełniamy błędy, ale to właśnie te błędy, to właśnie one czynią nas ludźmi. Jeśli moje opowieści sprawią, że przynajmniej jedna osoba poczuje się lepiej w swojej skórze, że będzie miała odwagę zaśmiać się z własnych pomyłek i pójść dalej, To znaczy, że moja misja jest spełniona. Po trzecie, jest to rozwój i nauka. Każda wpadka, każdy błąd jest dla mnie okazją do nauki. Tak, posolony deser był porażką, ale nauczyłem się tego, żeby zawsze sprawdzać składniki przed dodaniem ich do potraw. Zagubione klucze? Teraz zawsze sprawdzam, czy mam je ze sobą, zanim zamknę drzwi. A więc widzicie, każda sytuacja, nawet ta najmniej komfortowa, daje nam możliwość rozwoju i takiego samodoskonalenia się. A podsumowując tą część, powiem tak, że moje anegdoty, choć często zabawne, niosą za sobą ważne lekcje, bo dzięki nim uczę się, rozwijam i staję się lepszym człowiekiem. Mam nadzieję, że moje doświadczenia będą też dla Was inspiracją. Będą dla Was nie tylko inspiracją, będą dla Was inspiracją, ale pokażą, że zawsze do życia warto podchodzić z optymizmem i uśmiechem na twarzy. Nigdy tego nie zapominajcie, zapamiętajcie, możecie wszystko. A teraz czekam na Wasze historie. Jakie lekcje przyniosły Wam najważniejsze błędy w życiu? Dzięki za część trzecią. Jak widzicie, życie potrafi nas zaskoczyć w najmniej oczekiwanym momencie, a codzienne sytuacje potrafią być źródłem naprawdę dobrego humoru. Ważne jest, abyśmy potrafili dostrzegać te chwile i cieszyć się nimi, nawet jeśli na pierwszy rzut oka wydają one nam się problematyczne. Pamiętajcie, że to, jak postrzegamy świat wokół nas, zależy tylko od nas samych. Jeśli potrafimy się śmiać z problemów, zyskujemy od nich znacznie więcej niż tylko rozwiązanie. Śmiech to przecież jedno z najlepszych lekarstw na stres i na zmartwienia. Ja mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek przyniósł Wam dużo uśmiechu na twarzy i pozwolił na chwilę relaksu w środku codziennego zgiełku. Kochani, pamiętajcie, że zawsze warto patrzeć na świat z humorem. Do zobaczenia jutro w kolejnym ciekawym odcinku. Cześć! A czy zastanawialiście się kiedyś, jak wiele humoru może kryć się w takich <laughs> Pytanko, dlaczego warto odpowiadać, opowiadać, nie odpowiadać?